Cześć, tu Oliwia i witam Was z powrotem na moim kanale. Dziś przygotowałam dla Was zestawienie najgorętszych, najbardziej topowych trendów w modzie na sezon wiosna-lato dwa tysiące dziewiętnaście. W ogóle wydaje mi się, że jest to seria najbardziej przez Was wyczekiwana na moim kanale. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy tak jest. A tymczasem, jeśli ciekawi Was, jakie rzeczy będą najmodniejsze w tym sezonie, w tym roku, no to zapraszam Was do dalszego oglądania. Ten sezon zostanie wręcz zdominowany przez nasycone barwy i według Instytutu Pantone kolorem tego roku jest Lightning Coral. Ja niekoniecznie dobrze czuję się w takich odcieniach, ale pojawiły się one na wybiegu u Marca Jacobsa oraz u Caroliny Herrery. Co mnie niezmiernie cieszy, to w tym roku na topie będzie zarówno beż, jak i biel. Jakbyście, słuchajcie, spojrzeli na moją szafę, to składa się ona w dziewięćdziesięciu procentach z neutralnych odcieni, z neutralnych barw. E, przy czym zdecydowanie dominuje beż oraz biel. Całe beżowe sylwetki pojawiły się na wybiegu u Chanel, Diora czy Burberry, ale tym najgorętszym połączeniem kolorystycznym będzie właśnie połączenie bieli oraz beżu. Według mnie przy dobrym zestawieniu fasonów prezentuje się to niekiedy oszałamiająco. Chodząc po sklepach z pewnością natraficie na wiele rzeczy w żółtych odcieniach i to najróżniejszych. Mowa tutaj o musztardzie, o cytrynie, o pastelowym żółtym i takie sylwetki pojawiły się między innymi na wybiegu u Max Mary czy Marca Jacobsa. Ten sezon zostanie wręcz zdominowany przez neony. Róż, pomarańcz, limonka. Pojawiło się mnóstwo rzeczy w tych odsłonach kolorystycznych na wybiegach, ale także już teraz jest cała masa elementów garderoby dostępnych w sieciówkach. Garnitury, różne neonowe dodatki. Ja sama mam nawet w garderobie dwa czaderskie golfy i tutaj, słuchajcie, wystarczy jeden neonowy akcent, który wyniesie naszą stonowaną stylizację na wyżyny. Z drugiej strony mamy także pastele i tutaj w szczególności fiolet oraz delikatna zieleń. W tym roku będzie się rezygnowało ze złota na rzecz srebra, w trendach będzie błysk, blask, cekiny, szeroko pojęta metaliczność. Tutaj mamy nawiązanie do lat osiemdziesiątych. Ja troszkę nad tym ubolewam, ponieważ jestem miłośniczką złota, ale pamiętajcie, że w tym trendzie nie można się zatracić, ponieważ różna kolorystyka odpowiada naszemu typowi kolorystycznemu. Do mnie bardziej pasuje złoto, dlatego z tym srebrem raczej nie będę szaleć. W tym sezonie królować będą garnitury, dokładnie tak samo jak w zeszłym roku. Powracają one natomiast w troszkę odmiennych odsłonach, przeważać będą wzory, neony, takie bardzo nasycone barwy. Co więcej, tak jak w zeszłym roku te garnitury raczej występowały w odsłonie bardziej dopasowanej, teraz będziemy się skłaniać bardziej ku mm, szerokiej górze oraz szerokim nogawkom. Ja w swojej szafie mam kilka garniturów i to jest rewelacyjny trend moim zdaniem, ponieważ mamy tak naprawdę gotową stylizację.
Zakładamy na siebie garnitur i jesteśmy gotowe do wyjścia. Nie musimy się głowić nad tym, z czym to zestawić, ponieważ garnitury możemy łączyć i ze sportowymi butami, i z eleganckimi. Możemy do nich założyć t-shirt, koronkowy top czy cokolwiek innego chcemy. Fokus na ramionach, czyli gigantyczne, szerokie, oversize'owe marynary, takie wiecie, jak od domu mody Balenciaga, oni słyną właśnie z takich fasonów. W ogóle wydaje mi się, że ten oversize już nigdy z mody nie wyjdzie. Ja kocham, więc mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Dodatkowo bluzki z pufkami na ramionach. Koniecznie zerknijcie do Zary, ponieważ są tam dostępne fenomenalne modele. Dodatkowo te gigantyczne marynary mają w sobie to coś, nadają takiego modowego charakteru stylizacji, a najfajniejsze jest to, że możemy podbierać ciuchy z szafy naszych facetów, czy po prostu kupować na męskich działach. Jednym z tych ultramodnych połączeń na ten sezon będzie właśnie zestawienie szerokiej oversize'owej marynarki z biker shortsami. Tutaj płynnie mówię Wam o kolejnym trendzie, czyli kolarki, spodenki bardzo dopasowane, pojawiły się na wybiegu domu mody Fendi, zestawione z fajnie skrojoną, bardziej elegancką górą oraz z takim specyficznym paskiem z saszetkami na talii. Ja ostatnio nagrałam dla Was odcinek całkowicie poświęcony biker shortsom, także jeśli chcecie posłuchać więcej na ten temat, no to koniecznie wpadnijcie. Talia w tym sezonie będzie bardzo mocno podkreślona, ale moim zdaniem to super opcja, ponieważ odrobinę zrównoważy nam się ten gigantyczny oversize, który będzie widoczny praktycznie na każdym kroku. I w tym celu, jak już wspomniałam, co było widoczne na wybiegu domu mody Fendi, będziemy używać pasków na talię z takimi charakterystycznymi saszetkami. Zostają z nami nerki. Tak samo będziemy wykorzystywać szerokie paski z ogromnymi klamrami, ale także te bardziej subtelne, biżuteryjne, przepiękne paski, będące połączeniem przykładowo łańcuszków, takich monet specyficznych, czy nawet pereł. Sama mam jeden tego typu biżuteryjny pasek w swoich zbiorach. Nabyłam go w Topshopie, ale tak samo fajne widziałam w Stradivariusie czy w River Island. Moda bez absolutnie jakichkolwiek granic, takim mianem określiłabym trendy na ten sezon i tutaj chciałabym nawiązać do jednego z nich, topowego, jakim jest łączenie wzorów. Wzory, które zostają z nami na ten sezon, to grochy, panterka, wąż, takie krowe łaty, ale także zebra i słuchajcie, będzie totalny miszmasz, będziemy łączyć jedno z drugim, górę z dołem, wąż z panterką na dole i odwrotnie. W ogóle przepiękne elementy garderoby z takimi krowimi łatami są obecnie w ofercie Mango. Sama czaję się na tą cudną skórzaną torebkę, koszula też jest rewelacyjna, także łączenie wzorów jeszcze raz Jeśli chcielibyście, żebym stworzyła dla Was poradnik właśnie na temat tego, jak trafnie łączyć wzory i kolory, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Lecimy dalej i nie mogłabym nie wspomnieć o kowbojskim stylu. Dwa największe wyróżniki to kowbojki oraz frędzle. Rozpocznę może od frędzli. Jeśli już się na nie będziemy decydować w tym sezonie, to nie ma miejsca na taką ubogą wersję. Jeśli już, to mnóstwo tych frędzli, gigantyczne, takie w stylu high fashion. Co do kowbojek, jest ich mnóstwo, możemy je zestawiać na milion różnych sposobów, ale wybitnie dobrze wyglądają one do spodni z długości midi, takich sukienek maxi oraz przede wszystkim robotniczych kombinezonów. Robotnicze kombinezony były, jak wiecie, już modne w zeszłym sezonie. Ja w swojej szafie mam dwa beżowe, jeden z takimi rudymi przeszyciami i właśnie jeansowy. Tego typu jeansowe odsłony będą najbardziej hot w tym sezonie. Pojawiły się na wybiegu między innymi u Celine, u Isabel Marant czy u Stelli McCartney. Polecam Wam się odważyć i zerknąć na taki kombinezon, ponieważ on całkowicie robi nam stylizację od góry do dołu. Możemy tak samo go zestawić ze sportowymi butami, ze szpilkami, z kowbojkami, z kozakami, z czymkolwiek zechcemy. Pod spodem możemy zbudować warstwowość, założyć golf, na wierzch możemy zarzucić jakiś płaszczyk. I tak jak w zeszłym roku miałam problem ze znalezieniem idealnego rozmiaru kombinezonu w sieciówkach, ponieważ były szyte raczej na wyższe osoby, tak w tym roku wychodzą nam sklepy naprzeciw i tworzą naprawdę różne modele w różnych rozmiarach, fajnie skrojone, także jeśli jesteście zainteresowani, to sobie koniecznie zerknijcie. Ten sezon zostanie także zdominowany przez jeans. Ja jeans uwielbiam, chodzę w jeansach w zasadzie na co dzień, co wielu Was zdziwiło w mojej porannej rutynie, nie wiem dlaczego. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jakie jeansy dobierzemy, a chodzi o to, żeby były one jak najbardziej komfortowe, chociaż ja mam i wersje elastyczne i nie, ale obydwie będą modne w tym sezonie. Ale nie tylko mowa o jeansowych spodniach, modne będą jeansowe kurtki, jeansowe, słuchajcie, sukienki, przepiękne wersje jeansowych sylwetek stylizacji w wersji jasnego błękitu pojawiły się na wybiegu Isabel Marant. I tutaj płynnie przejdę do kolejnego trendu, ponieważ w tym sezonie jeans także wystąpi w odsłonie tie-dye, czyli taki sprany jeans, wielokolorowy. Szczerze, raczej nie podoba mi się w tej odsłonie, ale jestem przekonana, że będzie miał wielu zwolenników. Rzucę Wam tutaj takimi kolorami jak właśnie róż, pomarańcz czy zieleń. Tak samo w wersji tie-dye będą nie tylko jeansowe elementy garderoby, ale także te wykonane z bawełny. Fajne jest to, że tutaj możemy pokombinować z barwnikami do odzieży i zrobić sobie rzeczy, które nam się już znudziły, Wersję D I Y, kolorową, która będzie teraz głęboko osadzona w tegorocznych trendach. Tie-dye pojawił się na wybiegu u Prady czy u Stelli McCartney. W tym sezonie nie będziemy mieli jakiegokolwiek problemu ze znalezieniem romantycznej sukienki maxi, troszkę zniekształcającej sylwetkę, ale nie do końca, ponieważ wszystko zależy od tego, z czym ją zestawimy. Wydaje mi się, że tego typu sukienki można albo kochać, albo nienawidzić. W szczególności odnosi się to do niskich osób. Ale uwaga, ponieważ takie sukienki maxi w momencie, gdy występują w wersji z rozcięciem po jednej stronie, to rozcięcie nadaje im lekkości i one tak bardzo tej sylwetki nie przytłoczą, nie zniekształcą. I właśnie takie sukienki w wersji z falbaną pojawiły się na wybiegu u Dolce i Gabbana. Swoją drogą przepiękne, chociaż nie jestem wielką fanką takiego romantycznego dziewczęcego stylu, ale myślę, że na sukienkę maxi na lato się jak najbardziej skuszę. Dla mnie takie dwa najważniejsze wyróżniki takiej sukienki, jeśli chodzi o moją sylwetkę, moje upodobania, to rozcięcie po boku oraz dekolt w kształcie litery V. Wydaje mi się, że to będzie taka najbardziej wyważona wersja dla mnie. Z kolei pojawiło się też mnóstwo ażurowych rzeczy, takich z siateczki i one pojawiły się na wybiegu także u Dolce i Gabbana, ale mamy też odsłony na wybiegu domu mody Dior. Teraz uwaga, bo powiem o bardzo ważnej rzeczy, a raczej połączeniu, zestawieniu idealnym. I mówię tutaj o kowbojkach oraz o właśnie romantycznej sukience maxi z falbanami, uwaga, z rozcięciem. Jest to połączenie petarda, które możecie wykorzystać na wszystkie festiwale muzyczne. Powiedziałam już o sukienkach maxi, teraz pora na spódnice midi, najczęściej plisowane oraz wykonane z satyny. I tutaj w szczególności uwaga na te satynowe, ponieważ niekiedy materiał się nieładnie ciągnie, tutaj w okolicach pupy. Bardzo fajne widziałam w H and M-ie, nawet mam jedną oraz w Topshopie, przepiękne satynowe w wersji różowej. Takie spódnice najciekawiej prezentują się z klasycznym, prostym t-shirtem, ale także jakimś sweterkiem oversize'owym na górze. Możemy do tego dobrać pasek na wysokości talii. Jeśli chodzi o buty, to tak jak wspomniałam, kowbojki czy buty typu ugly shoes, e, czyli te brzydkie, gigantyczne buciory, które nadal zostają w trendach. Moim ulubionym trendem na ten sezon są ozdoby do włosów. Mam świra na ich punkcie, ale słuchajcie, one są w stanie podbić każdą, nawet najzwyklejszą stylizację. Są ozdoby do włosów z napisami, ze zwierzęcym motywem, metalowe, złote, srebrne, z cyrkoniami, całe takie gigantyczne spiny wysadzane perłami. Ja wstawiłam Wam na moim Instagramie e, kilka fajnych ozdób, które udało już mi się zakupić i otrzymałam od Was tyle linków do cudnych ozdób z AliExpress dosłownie za grosze, <laughs> więc koniecznie tam zerknijcie, bo jestem przekonana, że uda Wam się znaleźć coś przepięknego. Ja sama ostatnio tam całkiem sporo szperałam, ale oprócz spinek będą także opaski do włosów, takie dosyć duże, materiałowe i tutaj chcę Wam przytoczyć opaskę która zrobiła furorę na Fashion Weeku i mowa tutaj o opasce, która zaprezentowana była na wybiegu Prady. I teraz co do tych dodatków zdobiących włosy, będziemy też w tym sezonie wykorzystywać do tego apaszkę, ale co więcej, apaszkę chciałabym przedstawić jako zupełnie wyodrębniony trend, z tego względu, że apaszka w tym sezonie będzie nam służyła na milion różnych sposobów. Można ją użyć w stylizacji, kurczę, praktycznie jako każdy element. Można z niej zrobić top. Ja tak ostatnio zrobiłam w moim lookbooku taki fajny patent. Możemy ją, jak już wspomniałam, założyć na włosy, możemy z niej zrobić pasek, przewiązać na szyi, zawiązać ją na głowie w stylu naszej babci bądź w stylu <laughs> bardziej high fashion. Możemy ją przewiązać przy torebce, także naprawdę do wyboru, do koloru. Z nakryć głowy najbardziej w trendach będą bucket hats, czyli takie specyficzne kapelusiki. Dla mnie one są dość dziwaczne i iście kojarzą się z takim retro stylem, ale tak samo gigantyczne kapelusze, które już gdzieś tam pojawiały się w zeszłym sezonie. Będą te to kapelusze typowo letnie, najczęściej słomiane. I nie jest to zbyt praktyczna opcja do noszenia, ale do zdjęć jak najbardziej. W tym sezonie odchodzi się od tych retro wąskich okularków, chociaż jeśli jesteście miłośnikami tak jak ja, no to nie zamierzam z nich rezygnować tylko dlatego, że już nie będą modne w tym sezonie. Natomiast zdecydowanie z podium zepchnęły te okulary okulary sportowe, gigantyczne, z kolorowymi szkłami, które nie do końca do mnie przemawiają, ale z drugiej strony uważam, że można je w fajny, modowy sposób zestawić, także na pewno będę kombinować. Z biżuterii najwięcej elementów będzie z motywem muszli, czy to naszyjniki, czy to kolczyki i zatrzymując się moment przy kolczykach, ten sezon zdominują kolczyki gigantyczne, wysuwające się na pierwszy plan. I tutaj taka moja porada, zakładając tego typu kolczyki, fajnie jest założyć stylizację albo bardziej stonowaną, albo zostawić tylko i wyłącznie te kolczyki bez jakichkolwiek innych dodatków biżuteryjnych. Asymetria w nawiązaniu do kolczyków jest także w tym sezonie bardzo mocno w trendach i jak widzicie, ja praktykuję, chociaż nie tylko w tym sezonie, już od dobrych kilku lat. Tak jak już wspomniałam, nadal zostają z nami buty typu ugly shoes, czyli brzydkie, ciężkie, sportowe, ale jakże wygodne buciory, które są super dodatkiem stylizacji, jestem ich wielką miłośniczką. Z drugiej strony pojawiły się na wybiegu domu mody Dior baleriny i wydaje mi się, że już z każdym kolejnym sezonem będzie się odchodziło od tych sportowych butów właśnie na rzecz balerin. One na wybiegu Diora pojawiły się w wersji z takimi charakterystycznymi, grubymi tasiemkami. Pewnie pamiętacie te baleriny Miu Miu ze wstążkami, z klamrami, które zrobiły także furorę. E, więc gdzieś tam znowu wracamy do balerin i tak co kilka sezonów właśnie bywa, że jakieś trendy degradują inne, Kolejne znowu wracają i wiecie, jest taka maksymalna rotacja. E, wspomniane już przeze mnie kowbojki, ciężkie buty w stylu martensów wiązane z grubą podeszwą, taką, e, ciężką platformą. Ale tak samo z drugiej strony zupełne przeciwieństwo, będzie mnóstwo, e, w sieciówkach dostępnych takich delikatnych sandałków wykonanych z bardzo cienkich paseczków, które niezwykle zgrabnie wyglądają na stopie i zamierzam się także w takie zaopatrzyć. Z torebek oprócz nerek i tych charakterystycznych saszetek Natalii, e, zostają mini, mikro wręcz powiedziałabym torebeczki, e, które mają chyba tylko wyglądać, ponieważ są niezwykle niepraktyczne, nic się do nich nie mieści, chyba tylko klucze, ponieważ telefonu nawet tam nie zmieścimy, no ale tutaj jak kto woli, <laughs> czy, e, raczej praktykujecie zasadę, e, że stawiacie na modę użytkową, czy raczej nie. Ja raczej chcę, żeby to moda służyła mnie, a nie odwrotnie. No i z drugiej strony dalej będzie mnóstwo torebek wykonanych z naturalnych materiałów, różnego rodzaju koszyki czy plecionki. I słuchajcie, to tyle z mojej strony, jeśli chodzi o zestawienie tych topowych trendów na sezon wiosna-lato dwa tysiące dziewiętnaście. I standardowo zostawiam Wam pytanie otwarte, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, dlaczego tak, dlaczego nie, co będziecie ze sobą zestawiać, dlaczego nie zamierzacie na coś postawić. Jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi. E, tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na Insta, a my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.